Zrobię sobie takie get unready with me i przy okazji też spędzicie taki, taki wieczór i porozmawiamy o tym, co mnie przyciągnęło do na sygnale, jak to się stało, że jestem teraz na sygnalką i dlaczego lubię takie postacie, a nie inne. Ogólnie zaczynamy od toniku, ale muszę wziąć opaskę. I tak już mam dzisiaj krótszą grzywkę, bo... Kurde. No bo tak. Czekajcie, zrobię to w samotności. Dobra, lepiej nie będzie, a więc lecimy z pierwszym tematem. Jak to... Co mnie przyciągnęło tu na sygnale? A więc... To na sygnale przyciągnęły mnie trzy rzeczy. Pierwsze, natu- naturalność wszystkich, no, wszystkich aktorów, tak to mogę nazwać. I po prostu bardzo mnie wątek wciągnął, bardzo. Akcje łączone z dramatami, jakby ja kocham, wielbię, uwielbiam, kocham i po prostu kochać nie przestanę, jak na razie. Chodzi o takie fazy, można powiedzieć, to ja miałam kilka takich faz, bardzo dużych faz na różne filmy, ale tak. Na sygnale można powiedzieć, że oglądam prawie od początku, może nie od początku, teraz będzie żel do twarzy z Harry'ego Pottera. Czemu z Harry'ego Pottera, nie wiem ogólnie, ale tak po prostu stwierdziłam, że będzie śmiesznie. Jezu, to moje Get Unready With Me to jest jakaś komedia nieśmieszna. Eee, czekajcie. A więc nie wiem w sumie, na czym skończyłam. Jakby, jak mam być szczera, to yy, że mnie wątek, wątek bardzo zaciekawił, że dramaty i wszystko to kocham. Poczekajcie, że to będzie istna komedia. Moje Get Unready. Ale, ale mnie nikt nie słuchał, tak? No a więc jeśli chodzi właśnie o tak, to zwroty akcji, porwania i tak. Jak to się stało, że zostałam na sygnalką? Długa historia, ale i tak wam ją opowiem, bo po to tu jestem, nie? Wrócę. Kur... Taki.